Witam wszystkich i zapraszam na kolejną bitwę War Thunder. Dzisiaj bitwa powietrzna i chyba jakaś nowa mapa Frontline. Zacznijmy sobie od Hurricane'a standardowo. Jeszcze sześć sekund. Frontline African Canyon. A to nie wiem, czy to jest nowa mapa, czy nie. No nieważne. Nabieramy oczywiście wysokości na początek. Tu już chłopaki nurkują. F dwa A. Nieźle. I zaczynają nasuwać cele naziemne. Tam widzę są przeciwni- samoloty przeciwnika. A, to jakaś bitwa naziemna. Dobra, spróbujemy sobie upolować jakiegoś tutaj. Tu Spitfire widzę, ciągnie do góry. Spróbujmy go sobie, zobaczymy. Gdzie on jest? Aha, dobra. Teraz na niego polecimy. O. O, tu kto do mnie pruje? Z dołu? Pogięło? Mm. Ale manewry. Proszę bardzo. Manewry. Kurna, będzie mi tu... Ten Spitfire'em gdzieś w kosmos poleciał, czy co? Dobra, dobra, spokojnie. Wszystko po kolei. Okej. Ten jest daleko. O, tu jest sporo dziadów. Dobra, no to może trochę rozwalimy tutaj celi naziemnych. Za wysoko celuję. Dobra. O, dobra, jest tu jakiś koleś. U, tu jest niebezpiecznie. Dobra, bo nic nie widzę. O, jest tu jakiś na dole. Łag. Do rozwalenia. No nie rozwalę go, muszę uciekać, bo mi siedzi jakiś na ogonie dziad. No, ale dobra. Wystawił się teraz. O, trzech mam.
No, weźmy tego, bo mi wskoczy na ogon. Nie uciekaj, nie uciekaj. Chodź, chodź. Ach, zdjął mi jakiś go. O ty, dziadu! O, już nie wyciągnę tego. Dobra. Tak, co my mamy? Okej, weźmy sobie teraz Spitfire'a. No, jedziemy, dobra. Widzę, że wszystko się tam dzieje na dole. Jestem na razie na drugiej pozycji. Ale widzę, że takie wyniki prowadzą goście trochę. Dobra, tutaj to jest niezła jacka. Zajmijmy się może tym. Okej. Ładnie. Trzeba zacząć strzelać moim zdaniem pierwszy. Zawsze tam coś tam doleci, jak się na czołówkę. O, może tym B F-em się teraz zajmiemy. Aha, dostał, ale... Tu jest. Och, tam we dwóch. No nieładnie, panowie, jak tak można. Pięknie. Teraz drugiego. Poczekajcie, poczekajcie. Ach! Uuu! Kurde, wpadł na niego jeszcze. Kamikadze mu skutecznił. Mig. Żeby mi tu jakiś sojusznik na mnie nie wleciał w morderza. Zwolnić trzeba, bo koleś jest cwaniaczkiem. Kurde, trafienie krytyczne. Nie dadzą postrzelać. Chyba mój w ogóle mi tu walił. O, jest tu koleś. Aż ty! Generał pięć dwa pięć. Dobra, trzy samoloty ustrzelone. O, i teraz Hurricane M K dwa B. Dobra, polecimy sobie tym teraz. No, przegrywamy niestety. Gdzie ten generał? A już spadł na trzecią pozycję. Ale jestem na razie mam najwięcej punktów. Dobra, po drodze może to F dwa A sobie spróbujmy. E, on tam leci za górką. Teraz się zbliża. Nie, on leci gdzieś tam. Spróbujmy tego I piętnaście rozwalić. Gladiator. Roman. No dawaj, dawaj.
No, te samoloty małe są z pierwszego tieru. A, jeszcze przegramy, kurde. O, tu jest coś. M C. Fajny kamuflaż. O, tu jest to. Aż ty, dobra! He, jeszcze go zahaczyłem. Okej, gdzie ten M C? Jest, tutaj. O, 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 a, ale mnie! Podziurawił mi skrzydło, skubane. Dobra. Manewry szalone. Oż, jakiś kurde sztuka pancerny. A gdzie ten M C? A, lata mi tu na, na ogonie. Dobra, zniszcz-, zaliczyło mi zniszczenie tamtego. No i teraz zajmijmy się tym, co mnie tutaj zawracał. Och, w mordę! Cholera! Było blisko. Trafiony. Jezu, żeby mnie nie załatwił mój. Ludzie. No, ładnie. Dobra, jest tu jeszcze P dwadzieścia sześć A, ale przegrywamy. Zaraz się skończy ta bitwa. Dostał. No, może jednego chociaż rozwalę. O, przeładowanie. Rozwalą go? Czy nie? No. Ale się nad nim zastanawiają panowie. Wróć go. No, zaliczyło mi. Dobra, tam jest ten generał pięć dwa pięć. No, może, może jeszcze kurczę wygramy. Tym się zajmijmy. Dobra, już załatwiamy tego. Nie będę tam leciał do tego generała, bo on jest daleko. Mój skrzydłowy.
No, popycham, popycham. O, korkociąg. Dobra, wyszedłem. Gdzie on mi tu uciekł? Tu jest. Noż ty, dziadu. Gdzie on jest? Tu jest. No, o, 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 kochany. O, chyba go załatwią. No, znowu muszę przeładować. No, bitwa bardzo dobra. Zajmijmy się czymś innym. To już widzę, że ten ma ogon, na ogonie ma. Spróbujmy tego. No, zwiał mi. Ciężko się manewruje, powiem wam, że jestem mocno ubity. Ten samolot nie reaguje na moje tutaj ma... O, jest ten M C dwa. A on leci. Spróbujmy może Spitfire'a spróbujemy upolować. Nie, ucieka. Dobra, tam jest sporo ich. Ten ucieka, kurde, wszyscy uciekają ode mnie. Chodźcie tu. O, jest ten. A, dwóch mnie chciało. Nie ma tak dobrze. Spitfire'ek ładnie opancerzony. No, dopadną mnie, bo po prostu tak manewruje, że... No właśnie. Dobra, katapultujemy się. I uda się? Udało się. Ładnie. No, jeszcze mam gladiatora. Słaby samolot na koniec, ale ma niezłą siłę ognia. Coś tam może się im uda. No, lecimy szybko. No. Tutaj Miku Bukowski. Natłuk, co mi tu... O, tu mi wszedł na ogon. Nie ma tak. Chłopie. I co, on ucieka? No, chyba przegramy. Chociaż będzie chyba koniec bitwy zaraz. Patrzcie już na punktację. Przynajmniej u mnie punktacja teraz jest taka, że my już nie mamy żadnego paska. Chociaż nie no, teoretycznie wygrywamy, przepraszam.
O! I co? Zderzyłem się? Kółka mi oberwał. Co świetnie. Wygraliśmy. Chyba, jeżeli świetnie. O, jeszcze jeden, tak? Kurde, ale bitwa, powiem wam. No, dawać, dawać, dawać. Tego Mika spróbujemy załatwić. A, bo to jest bombowiec w ogóle. No. Przegraliśmy niestety. Ale fajna bitwa była. Zobaczmy jeszcze wyniki. Zniszczone samoloty osiem? No nawet nie liczyłem. Jednostki naziemne dwie, asysty jedna, trafienia krytyczne sześć. No sporo tu nadostawałem. Niszczyciel amerykańskich samolotów, seria ataków z zaskoczenia, zawodowiec, bawca sił naziemnych. Ciekawe. Bawca myśliwców, wielokrotne trafienie. No spoko, jedenaście tysięcy, całkiem nieźle. Mam nadzieję, że się podobało i dzięki i do usłyszenia.